Siemanko, siemanko. Drugi dzień adaptacji. Rano waga sześćdziesiąt sześć kilo. Właśnie jestem po siłowni, trochę sobie pomachałem rozgrzewająco, bo przez ostatni czas zaniedbałem. I słuchajcie, zapomniałem, zapomniałem powiedzieć o suplementacji. Magnez, magnez suplementuję z ponad sto procent dawki, czyli jeśli jest na opakowaniu cztery tabletki, to biorę pięć sześć tabletek. Potas biorę tyle, co jest na opakowaniu. Do tego mniej więcej dziennie zużywam łyżkę soli himalajskiej albo kłodawskiej, jaką kto tam uważa. Do tego dużo wody mineralnej, niegazowanej. I tak, dzień mi minął bez cukrów, bez węglów, super. Naprawdę zero na razie żadnych yy, czy zmęczenia, czy gorszego samopoczucia. I nie wiem, widzimy się jutro. Cześć Wam!